Więc tak, będziemy robili lane kluski inaczej, inaczej yy, kluski, czyli
Nie lane, nie lane. Leniwe.
leniwe pierogi.
Potrzebny nam będzie ser biały, najlepiej tłusty,
Babcia to dawała jeszcze piany z białek, wiesz? I one były wtedy inne.
no bo się doda.
Trzeba w mikserze zrobić piany z białek.
Ja bez miksera sobie zrobię. O. Ser. Trzeba go rozgnieść. Dobrze. Dodamy dwa jajka. Hmm.
Czyli ser z żółtkami inaczej.
Na, na pierwsze ser z żółtkami.
Mhm. Jak ktoś chce, może dodać jogurtu, śmietany, ale to już jest sprawa. Ja robię tak. Teraz dodamy mąki.
Babcia zostawiła trzy łyżki mąki.
To zrobimy z trzema łyżkami mąki, jak chcesz. No. A teraz zrobimy pianę. No i niestety teraz to już ręka. Trzeba to wyrobić. Bardzo dobre jedzenie dla małych dzieci.
Nie dodawaj więcej mąki.
Żeby mi się nie kleiło.
Nie dodawaj, bo potem są gnioty takie. Trzy łyżki to trzy łyżki.
No to ciasto mamy zrobione.
Proszę bardzo. Zrobione. dziesięć minut i zrobione.